Cześć, witajcie w kolejnym module, module związanym z bankowością i wyborem bankowości. E, oczywiście przy działalności gospodarczej usłyszycie, a nie trzeba mieć bankowości, bo można mieć swoje konto. Oczywiście państwo od nas tego nie wymaga, ale sam z doświadczenia wiem i również Wy również to poznacie, że lepiej jest rozdzielać sobie pieniądze firmowe od pieniędzy, e, od pieniędzy prywatnych, bo mając to wszystko na jednym koncie, możemy się w łatwy sposób pogubić, zwłaszcza gdy mamy mieć odłożone pieniądze na ZUS, mamy mieć odłożone pieniądze na podatek dochodowy, no i oczywiście pieniądze na V A T, jeżeli jesteśmy tymi VAT-owcami. Więc w tym przypadku polecam Wam właśnie tego, tego typu zrobić rozdział i założyć sobie właśnie konto firmowe w banku, które tak naprawdę nic nie kosztuje. Ja na przykład, jeśli chodzi o konta bankowe dla firm, tylko że dla działalności gospodarczej, zazwyczaj te konta mają zero złotych za prowadzenie, zero złotych za przelewy. Jeżeli na przykład wykonujemy przelewy z tego konta do ZUS-u czy Urzędu Skarbowego, czy płacimy podatki. No to jest normalne, że będziemy z tego konta płacić, więc jak najbardziej bo spełniacie te warunki. Do tego czasami są bardzo fajne promocje, gdzie na przykład, nie wiem, po jakimś miesiącu dostajecie zwrot gotówki, nie wiem, w wysokości trzystu złotych jest jakaś premia za otwarcie konta, albo pięćset, albo coś jeszcze dodatkowo. Wiele rzeczy możecie zyskać. Ja na przykład skorzystałem z usługi I N G, bo prywatne konto mam w banku i również I N G, więc wziąłem sobie firmowe I N G, ono było wszystko za darmo, plus do tego mogłem zyskać chyba dwieście pięćdziesiąt coś złotych premii takiej, więc to pozwoliło mi zapłacić pierwszą tą, dołożyć sobie do pierwszego opłaty z ZUS-u, co było dla mnie bardzo fajne, bo, bo zyskujemy, tak? I, i mamy <laughs> jakieś tam zaoszczędzone pieniądze. Poza tym wszystko w jednej aplikacji przełączało się tylko między kontami, no i również przelewy z jednego konta na drugie konto, czyli tej wypłaty na przykład. No i właśnie, robimy wypłatę i no i co? I tak naprawdę możemy sobie szybko przelewać z konta na konto, bo jeżeli mamy te same, czy w konto prywatne i konto firmowe w jednej firmie, czyli w jednym banku. Przede wszystkim, podsumowując, sprawdzajcie, czy wszystko jest darmowe, albo większość chociaż rzeczy, czy przelewy są darmowe, czy prowadzenie konta jest darmowe, czy korzystanie z karty jest darmowe, albo trzeba spełnić na przykład jakiś warunek miesięcznej, nie wiem, korzystania z tej karty, czy wpłaty, wypłaty z bankomatu są darmowe i gdzie są w ogóle bankomaty. Do tego z jakich można korzystać, czy jest ich dużo, czy nie. Do tego e, oczywiście, czy są jakieś fajne promocje, czy możecie coś zyskać za otwarcie tego konta, no bo to jest też bardzo potrzebne i w ogóle ta darmowość jest bardzo potrzebna, no bo w tych czasach musimy, jakby to już jest taka podstawa, a my również zakładając firmę potrzebujemy mieć jak najmniejsze koszty, czyli staramy się po prostu szukać wszędzie tych oszczędności na samym początku, żeby później móc sobie zyskać. No i oczywiście, czy wiąże to się z waszym kontem, czy później na przykład możecie skorzystać z jakiegoś fajnego kredytu, jeżeli będziecie chcieli otwierać, nie wiem, rozszerzać jakąś działalność, czy, czy potrzebujecie pieniędzy na start, to sprawdźcie, jaka jest oferta również kredytowania lub coś innego zupełnie się zostaje. Plus oczywiście opinie, Poczytajcie opinie, poczytajcie, czy, bo sprawdźcie, czy jest aplikacja, jak ta aplikacja wygląda, czy jak wygląda środek, czyli od przelewów, czy jest to inteligentne, czy łatwo się poruszać po tym całym bankowości internetowej i, i nie będziecie musieli tracić czasu na szukanie jakichś zbędnych elementów. No i najważniejsze to skorzystajcie z tej przeglądarki, czyli tej porównywarki, którą macie w kolejnym module. Sprawdźcie sobie, tam jest, będą wymienione co miesiąc, są aktualizowane, pokazywane najaktualniejsze promocje dla kont firmowych, najważniejsze cechy są wypisane, więc sprawdźcie sobie. No i oczywiście są tam linki afiliacyjne, za które jakby ja, jak skorzystacie sobie z tego modułu, z tego linku, zarejestrujecie się z, przez telefon, dokonacie opłaty i tak dalej, no to ja dostanę jednorazową prowizję za ten link, że tam podpięty był i że z tego linku dokonaliście rejestracji. Dla mnie to jest jakiś tam dodatkowy zysk, dla Was to nic Was to nie kosztuje, a ja taką wiedzę, jaką Wam przekazuję, myślę, że to jest też jakaś tam fair wobec mnie, że, że skorzystacie, za co Wam oczywiście dziękuję, ale rozumiem również osoby, które nie będą tego robić i nie mam do tego żalu oczywiście. To jest taki dodatek. Więc korzystajcie, sprawdzajcie i analizujcie dokładnie, no i życzę Wam powodzenia w zakładaniu konta firmowego i wyborze tego konta firmowego.